Cześć, siemanko, w dzisiejszym filmie pokażę wam, w jaki sposób sklonować sobie dysk, system czy tego typu rzeczy właśnie. No i posłużę się w tym odcinku akurat programem od firmy AOMEI. Jest to Backupper w wersji darmowej. Jest też wersja płatna, która ma tam kilka dodatkowych opcji, ale ta darmowa też w zupełności wystarczy. W opisie będziecie mieli link do niej, żeby sobie wejść i pobrać od razu. No i co, przechodzimy. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda u mnie teraz, jak wyglądają partycje, bo tutaj mam właśnie taką partycję do skopiowania, się nazywa ona, jest oznaczona literką Z. No i mam tutaj trzy pliki, jakieś tam wirtualna maszynka, to jakiś Rufus i dokument tekstowy z tekstem Szaweł I T w środku. I będziemy starali się teraz to przekopiować na dysk, na partycję T o nazwie S S D i oznaczonej literką D. No dobra. Więc otwieram sobie ten program i zezwolę. Nie widzicie tego, ok. Już się programik uruchamia. No i teraz musimy wybrać. Mamy tutaj w ogóle dwie opcje takie, czyli jak mówiłem, kopia zapasowa i tutaj możecie sobie na przykład właśnie kopię zapasową partycji zrobić do pliku obrazu, czyli w, tam w jakimś formacie będzie ten plik, no nie, czyli będziecie mogli sobie na przykład na pendrive'a zgrać potem. Samo cały dysk można, plików, system tak samo, kopia zapasowa i utwórz obraz partycji systemowej, no. No ale dobra, zrobimy sobie może na razie właśnie tę kopię zapasową, bo też jest opcja klonowania od razu na jakiś dysk, ale my spróbujemy na razie kopię zapasową wykonać do pliku obrazu. Ja sobie kopię zapasową partycji zrobię, ponieważ tam y, tutaj mam partycję, to jest ten sam dysk, to i to, ale na partycji jest podzielony, więc wykonam kopię zapasową partycji, dodaj partycję lub wolumin. Y, I teraz to jest partycja oznaczona literką Z do skopiowania się nazywa, dodaj. Y, Teraz musimy wybrać, dokąd ma się y, to zrobić, gdzie ten obraz ma się gdzie zapisać. To wejdę w ten komputer i na S S D. OK. Nie wiem, chyba nazwy nie trzeba wybierać. Teraz opcję, napisz notatkę jakąś. I włącz szyfrowanie, ale to jest dla wersji Pro, powiadomienie e-mail. Tryby jakieś kopii. Inteligentna kopia, inne polecenia. Kompresja. O, kompresję też można wybrać, to jest ciekawe. Tak jak przy właśnie kompresji plików jakimś WinRarem czy siedem zipem. To może być dobre, jak ma się sporo, sporo, sporo danych. Mm.
No i dobra, sobie to zapiszę tak jak jest. Możemy jeszcze zaplanować, jakiś harmonogram sobie wybrać, no ale dobra, ja zrobię tak jak jest. Utwórz kopię. No i teraz widzimy, tworzy się to. Jest to pierwszy w ogóle odcinek z tej serii, bo no, chciałem nagrać kilka takich, w sensie, nie wiem, z cztery odcinki powiedzmy, jeszcze z jakiegoś, nie wiem, Easy Assist jeszcze kojarzę, no i jeszcze jakieś na pewno programy takich kopii. Mm, Clonezilla, taką tam przypasuje, no nie, to sobie wybierze akurat. Mm, też mógłbym jeden odcinek zrobić, ale to by było za długie, jakbym chciał w jednym filmie streścić, na przykład tam pokazać cztery programy, jak działają, jak nimi zrobić kopię zapasową, no nie. No i dobra, widzimy już tutaj, że operacja została zakończona pomyślnie, klikamy zakończ. Mamy tutaj kopie zapasowe wyświetlone. Na tym dysku jest też właśnie, w tej partycji jest katalog utworzony nowy, moja kopia zapasowa, moja kopia zapasowa, to jest w tym formacie właśnie od AOMEI. Jaki to był tam? A D I. Od razu sobie włączę może rozszerzenia plików, bo w formacie nie, nie zaznaczyłem tego jeszcze. Widzimy, to waży trzy giga przecinek trzysta megabajtów. To w sumie waży trzy dwadzieścia jeden, no ale dobra, to jest tak niedokładnie, bo tutaj dzisiaj jest trzy trzy, a tutaj trzy dwa. Więc raczej się to zgadza, jest tak jak powinno. No i dobra, teraz powiedzmy usuniemy sobie, sformatujemy najlepiej tę partycję całą. Gdzie tu jest formatuj, tu jest formatuj. Dobra, i teraz tak, formatujemy ją sobie. Jest ona czyściutka. No a tutaj mamy tę kopię zapasową. No i dobra. Teraz tak, to w, możemy sobie chyba wybierz, o tutaj w przywróć. Wybierz plik obrazu, wybierz plik obrazu do przywrócenia. I teraz musimy odszukać pliku właśnie z rozszerze-, rozszerzeniem A D I. To od razu nam pokazuje też zakładkę z jakimiś serwer, serwerami sieciowymi. Się, no, serwer, na którym by na przykład mogły być zapisane te dane, ale to bardziej jest, myślę, dla jakiejś korporacji czy coś, gdzie właśnie tam się trzyma takie rzeczy. Albo chyba, że ktoś ma home laba jakiegoś czy coś tego typu. Po prostu jakiś, nie wiem, Synology jakiegoś czy coś. No ale dobra, nie przedłużając, wchodzimy sobie tutaj, wybierz plik obrazu, ten komputer. Mówimy, tutaj mam na tym S S D partycji, e, moja kopia zapasowa A D I, otwórz. I teraz tak, pojemność dwadzieścia dziewięć giga jest na mm, tej partycji Z do skopiowania.
Chyba o to chodzi od razu i już, a nie, po prostu, że to zapamiętało ustawienie tej partycji jakby. No i pojemność dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, używane miejsce trzy, dwadzieścia siedem, no i dobra, dalej. Teraz gdzie byśmy to chcieli, wybierz miejsce docelowe dla obrazu partycji, które chcesz przywrócić. No to u mnie to będzie to właśnie do skopiowania. Dalej po wykonaniu operacji partycja zostanie nadpisana lub usunięta. No i to wiadomo, że zawsze się, tak samo, to jakby format powiedzmy, nazwijmy to, się robi taki najpierw. Czyli wszystkie dane zostaną skasowane. No i dobra. Rozpocznij przywracanie. Szybko dosyć idzie, no ale to nie było tam za dużo danych wręcz nawet. Tam z trzy giga. Na dysk S S D jest, więc też w miarę sprawnie idzie niż jakby to miało iść na H D D-ku pewnie. No i dobra, mamy, tutaj możemy sobie dać jakąś ocenkę. Zakończ. E, Wejdziemy sobie teraz na te partycje i już widzimy, że są zajęte. Parę giga jest zajętych. No i widzimy, że właśnie działa, że jest ten Szaweł I T oraz Rufus też był i wirtualna maszynka. Obraz jej owa. Czyli to działa. No dobra, i teraz byśmy sobie chcieli jeszcze wykonać jedną opcję. Ogólnie ja to zrobiłem dla partycji, no nie, ale mówię, może ktoś sobie przeskipował do środka teraz. Możecie zrobić kopie zapasowe systemu, całego dysku, plików, e, partycję, te, partycji tak jak ja. Cloud backup jeszcze jest. E, mamy Outlookową jeszcze kopię, ale nie wiem, czy, nie wiem, co w tym było w sumie. To maila wam skopiuję, czy jak? Być może. Mm, no ale też w każdym razie takiego obrazu z rozszerzeniem A D I pewnie. E, no ale dobra, teraz sobie powiedzmy na tę partycję skopiujemy, znaczy sklonujemy ją teraz, jest kolejna część jakby filmu. Teraz dokonamy sobie klonu e, partycji. Klonowanie partycji lub woluminu z jednej do drugiej, no to zaznaczymy to. Teraz tak, wybierz partycję, którą chcesz sklonować. Chciałem sklonować partycję Z do skopiowania, ona się nazywa, mamy tutaj te trzy pliczki, a partycja S S D jest pusta. Dalej, wybierz miejsce docelowe, aby zapisać partycję źródłową. Czekajcie, to dobrze jest? Którą chcesz sklonować, to z ten. Wybierz miejsce docelowe, aby zapisać partycję źródłową, ok. Czyli tutaj bym chciał tym S S D. Po wykonaniu operacji partycja D zostanie no to nadpisane, wiadomo. I rozpocznij klonowanie. Niektóre dyski są teraz używane, więc bieżąca operacja nie może zostać zakończona. Czy chcesz zamknąć te programy uruchomione na tych dyskach, a następnie kontynuować? Czyli ok. Mm. No chciałbym, bo nic w sumie się nie dzieje na nich teraz. Tak naprawdę. No już widzimy, że się klonuje ta partycja.
No i widzimy, ponownie się partycja nam pokazała, tylko teraz już się nie nazywa um, S S D A do skopiowania, czyli po prostu zostały, no, dosłownie zostało sklonowane, jest to samo, tylko literka jest inna, no ale wiadomo, to nie mogą być te same raczej. No i co się teraz stało z tamtym miejscem, zapyta się pewnie. No to w zarządzanie sobie wejdę komputerem. Najpewniej tutaj będzie jako właśnie nieprzydzielone miejsce. I tak też jest. I po prostu no, dosłownie skopiowało ją, nawet utworzyło party-, po prostu utworzyło jakby partycję taką o takiej samej pojemności, a te dane, które tam zostały, znaczy wolne miejsce nieprzydzielone, po prostu no, wyrzuciło. I mamy tutaj je nieprzydzielone miejsce. Mm, no i dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Mm, pisania, co byście chcieli w kolejnych filmach może, materiałach. Odsyłam was do kolejnych filmów z tej serii, bo mówię, jeszcze parę programów pewnie wam przetestuję i pokażę, jak działają. Też w tej samej zasadzie działania, czyli kopia zapasowa jakaś, klonowanie dysku, partycji tego typu. No i w sumie to, to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, pou!